Siemanko, z tej strony SuperZa zero dziewięćdziesiąt i zapraszam was na mecz Eskilstuna Guif kontra K S Vive Targi Kielce. No a więc lecimy. Przypomnę, że w tej rywalizacji jest dwa do zera. Słuchajcie, zmieniłem poziom na średni, bo było za łatwo. No i dobra, lecimy z tym koksem. Przypomnę, dwa do zera, Vive Kielce prowadzą, jeśli dziś zwyciężą, awansują do półfinału. Okej, gramy na wyjeździe i obyś, oby to było dobre spotkanie. Słuchajcie, co do y, bramek z Pucharu Konfederacji, to mam problem. Nie mogę znaleźć y, rzutów karnych z półfinału Hiszpania, y, Włochy, tak? Bodajże tak, Hiszpania, Włochy. Aj, gubimy piłkę niepotrzebnie. Ale wracając do tematu, yy, słuchajcie, próbowałem Format Factory, słuchajcie, próbowałem nagrać nawet to Frapsem, słuchajcie, gówno, nic nie daje. Więc nie wiem, co będzie z tą serią. Być może ją dokończę, ale to szybko nie nastąpi. Ale i tak się cieszę, że ten trzeci odcinek się pojawił. Z czterech, bo już jestem bliżej. Stojkowicz broni bramkarz Eskilstuny. Jachlewski i gubią piłkę Szwedzi. To jest szansa Buntić. Buntić. trzy jeden dla drużyny kieleckiej. I gubią piłkę przeciwnicy. Pogramy sobie z obrotowym. Nie, Buntić, Buntić. Jeszcze raz, ajajaj. Strata piłki drużyny kieleckiej, ale odzyskują. Rastko Stojkowicz. Brameczka. cztery jeden.
Dobrze to robi Buntić. Świetnie przejmuje piłkę Denis Buntić. Nie ma bramki. Nie ma bramki, moi drodzy. Gdzie ty tam, Jachlewski, lecisz? Jurecki, świetnie, ale to nic nie dało. Moi drodzy. Tkaczyk pięć dwa. I przejęta piłka przez Tkaczyka, Tkaczyk, Tkaczyk. I co zrobi? I rzuca bramkę sześć do dwóch. A więc Kielczanie coraz bliżej półfinału. Buntić świetnie, Olafsson świetnie. Rzut zblokowany, Dowitka i gol. Gol dla, dla Eskilstuny. Przepraszam za lagi. Tkaczyk. Tkaczyk, piękna, indywidualna akcja, siedem do trzech. I rzut na bramkę, a więc piłka dla nas. Może coś do skrzydła. Olafsson! osiem trzy. Zapowiada się dziś, że poznamy pierwszego półfinalistę. Ale to dopiero jeszcze przy, pierwsza połowa, spokojnie, z pokorą. Jachlewski gol! Ależ to zmieścił. Ależ to rzucił. Dobrze, Tkaczyk. Żółta kartka. Oj, to będzie bardzo groźny kontratak. Stojkowicz, jak on mógł tego nie strzelić? Powiedzcie mi. Znaczy nie powiecie mi, bo to jest odcinek na live, byście mogli mi powiedzieć, ale no... To jest tylko odcinek. Stojkowicz, no ponownie nie trafia. On jest do zmiany, słuchajcie. Ja raczej nie robię zmian, ale chyba zaraz go zmienię. Dobra, dziewięć do pięciu. Jak widzicie, po pierwszej części spotkania, no mamy przewagę, chociaż skuteczność, jak widzicie, gorsza i posiadanie piłki gorsze, no ale my mieliśmy tych więcej sytuacji i dzięki temu prowadzimy. Okej, lecimy z drugą połową. Tkaczyk. Jest, jest, dziesiąty gol.
Przejęta piłka. Tkaczyk. Do obrotowego Stojkowicz w końcu trafia. I przejmuje piłkę, więc będzie miał jeszcze jedną sytuację. Gol. dwanaście do pięciu. Dobrze gramy chyba teraz w defensywie. Torir Olafsson. Świetnie, jeszcze kawałek. Nie wypchnął go, jaka szkoda. Ajajaj, jaka bramka niepotrzebna. Niepotrzebna. A to jest ciekawa akcja Stojkowicza z Tkaczykiem trzynaście do sześciu. Przejęta piłka, oj, Stojkowicz, spokojnie, Tkaczyk, Tkaczyk, Stojkowicz i w słupek. Oj, i to jest bardzo groźna kontra, ale Buntic świetnie, chociaż i broni Szmal i leci akcja drużyny kieleckiej. Aj, złe podanie Bunticia, leci kontra, aj, i piłka dla nas. Trochę chaosu na boisku w ostatnich sekundach. Tkaczyk, świetnie do Bunticia, Buntic, Olafsson i brameczka, czternaście do sześciu. To będzie prawdopodobnie zwycięstwo, moi drodzy. Zwycięstwo drużyny kieleckiej. Ju-, Jurecki. Aj, broni Szmal. To jest niesamowita osoba. Tkaczyk. Ależ ryzykowne podanie do Stojkowicza, ale opłacało się. piętnasty gol. I to jest dziewięć goli różnicy. To jest niemożliwe do odrobienia. Aj, akcja Szwedów. Siódmy gol. No to zaczynamy grać długie akcje, słuchajcie. Tak myślę, że to będzie e, najrozsądniejsze. Gra pasywna. Tkaczyk. I gol! Idealny scenariusz. Przejęta ponownie piłka i ponownie spokojnie. Poczekajmy, aż wszyscy się ustawią. Zagrajmy kolejny atak pozycyjny.
Świetnie to idzie. Uwaga, gra pasywna, Tkaczyk, Tkaczyk, Tkaczyk. Nie ma bramki, ale nie będzie chyba też kontry. Świetnie, piłka dla nas, a więc tego już nie możemy, moi drodzy, przegrać. Tkaczyk. Dobrze, Buntić, Tkaczyk. Jurecki, Tkaczyk, Buntić. Olafsson i bramka siedemnaście do siedmiu. Pięknie, pięknie dzisiaj Kielca, drużyna kielecka gra. Ósmy gol dla Szwedów. Do Olafssona ponownie. Olafsson i kolejny gol skrzydłowego drużyny Vive Targi Kielce. Oj, niebezpieczna sytuacja. Pada bramka dla Szwedów. Może drugim skrzydłem zagramy. Jachlewski! Jest gol, jest gol. Dziewiętnasty gol. dziewiętnaście do dziewięciu. A i pada bramka dla Szwedów. Czy my zdążymy jeszcze jakąś strzelić bramkę numer dwadzieścia na przykład? Tkaczyk jest. Jest dwudziesta bramka. Jeszcze bronimy. I to jest koniec, moi drodzy. Vive Kielce awansuje do półfinału YouTube Playoffs, ponieważ trzeci raz pokonali Eskilstunę i zapewniają sobie grę w półfinale YouTube Playoffs. No więc y, zobaczmy, y, słuchajcie, już za chwilę y, drugie spotkanie, y, drugie spotkanie y, tego dnia. Tylko ja tutaj coś, słuchajcie, uzupełniam. Y, Montpellier zagra z New York City. No i zobaczymy, jak to będzie. No dobra, więc ja będę z wami się żegnał. No i dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.